Witajcie. Dziś ponownie w World of Tanks. Pokażę wam dzisiaj czołg LTP. Otrzymali go wszyscy gracze, którzy chyba zarejestrowali i zalogowali się podczas tych obchodów rocznicy Wargaming. Jak widzicie, garaż też jest inny. No i to jest czołg premium trzeciego tieru. Statystyki tutaj widzicie, wytrzymałość 230, waży 11 ton, silnik ma 170 koni. No tak średniawo. Czołg tylko 30 na godzinę jedzie po normalnej drodze. Szybko się bardzo obraca. Bardzo szybko się obraca, to naprawdę akurat. Znaczy tu niby prędkość jest 45, ale ja przeważnie jak jechałem, to 30 miałem. Pancerz kadłuba 30 mm z przodu, z boku 20 i z tyłu 30. No to tak jak na trzeci tier to... No że w sumie na trzecim tierze też za dużo nie podbijacie czołgiem. Tu macie uszkodzenia pociskiem, szybkostrzelne działo jest bardzo szybko, 2,5 sekundy, jak przy takiej załodze co mam teraz. Zasięg widzenia 360, a zasięg sygnału 300, też 360. Dobra, ja tylko sobie pozakładam skrzynkę i siatkę do niego. No jak wiecie, nie ma co załadować, to załaduję tam pierwsze lepsze coś. Skrzynka. Ja nie będę go tutaj faszerować, bo trochę szkoda mi jest tych... Szkoda mi trochę kasy. Zrobiłem sobie misję. Misja to jest 30 fragów w ciągu 24 godzin, mamy 300 tysięcy. Łatwe, szybko to nabiłem i mam 723 tysiaki. Dobra, pokażę wam działko. To jest właśnie działo 45 mm. Średnia penetracja 51 mm. Uszkodzenia to 47, no tak po 50 wali. O, za celne to one nie jest. <laughs> I za szybko też nie celuje. Ale jest wystarczające. Oczywiście ja odłamkowa amunicja załadowana ze 150. To działko naprawdę spami. No to co, zagramy sobie bitwę. Aha, jeszcze można sobie też załogę szybciej szkolić. Okej, zaczynamy. Myślę, że wszystko już powiedziałem o tym czołgu. No, o, zobaczycie, będzie pełno FTP. No zobaczcie, to jest bitwa. Same LTP. U nas w teamie to trzech tylko nie jest LTP. No, w sumie norma, widzicie. Masakra. Przed chwilą też miałem taką samą bitwę, same LTP-ki były. Dobra, pojedziemy sobie albo na Hilla, albo pojedziemy dołem, tam lewą. Zobaczę w sumie. Tam gdzie pojedzie mniej czołgów pojadę. Zobaczymy. No, czas leci, leci. Fajna mapę wylosowało, będę mieć dużo FPS-ów na szczęście. Mało roślinności tu jest. Wszyscy piszą co chwilę LTP party. Dobra, czekamy, czas minie i ruszamy do walki.
Learn to play LTP party here. Hehe, znaczy. Dobra, gdzie by to teraz ruszyć? Nie no, jadę na Hilla. Najmądrzej według mnie. No i zobaczymy, ile wyciągnie przy okazji. Po prostce. No, może też 45 osiągnie, ale wiecie. Zanim on to osiągnie. Zaraz zobaczymy. Na razie 37, 38, 30, o, jest już 40, widzę. No, nie ma źle. Ten czołg będę używać do szkolenia sobie załogi na swoje rosyjskie czołgi. Będę sobie na nim robić perki, potem tylko sobie załogę przeniosę, bo to bardzo szybko na nim idzie, bo w nim jest przyspieszenie szkolenia. A może przy okazji nawet sobie EFI podniosę, ja tam nie wiem, zobaczymy. Na razie jakiegoś super to nie mam. <laughs> Dobra, jedziemy. Tam słyszę, już strzelają gdzieś daleko. O, bazę przejmują już nasi. Jakiś LTP tam pocisnął. Ostro. O, już go widać. Okej, nasze T-18 spotkało się z dwoma LTP. O, dostaje już łomot. Patrzcie, jak ten czołg spami, widzicie to? 2,5 sekundy pocisk w komorze. O, fajne to jest. O, czy on udaje mi się nim czasami, wiele razy mi się udało nim odbić, no ale to wiecie, to jest takie szczęście raczej. A, widzicie? Na ślepo. Taki głupi strzała. Jakimś cudem wszedł w ten LTP. Chyba zajedźmy tych LTP-ków dwóch. Tak, brawo. Dzięki, że mnie popchnąłeś. Spamimy, spamimy. Jedziemy. I tak się tym czołgiem właśnie oto gra. Mam nadzieję, że mnie nie trafi ten gościu. No pa i za zero, widzicie? No, jak ja to kocham. Okej, frak. 183 damage'a. I gdyby nie to jego spamerskie działo, no to tak nie byłby za fajny. Tylko mógłby mieć lepszą celność. No jak wiecie. Pewno się domyślacie. Tu pewno Afker jest. Tak jest. A nie, nie jest Afker. Spróbujmy go. Nie jest Afker. A mnie trafił, szczęście miał. Wow. Cholera, ale wpierdziel dostaję. Ale wjechał, brawo. Okej. Jedziemy dalej. Pięknie. I w lewiutko. Parach cię mu zajadę. <laughs> Kolejny LTP.
A, za zero. Co tam mu trafiłem, nie wiem. Jak widzicie, cały team LTP-ków został od przeciwnika. Gościu ogarnięty, bo chyba nie wyjedzie. No chyba, że strzela do... A nie, on w ogóle tu nie patrzy, o Jezus. Dobra, teraz go sobie dobiję. Ja minąłem się. No nic, nieprzycelowane miałem. Ale tu spamią, matko boska. Mówię wam, te LTP to jest po prostu teraz plaga na tych serwerach. To akurat dzisiaj. Czekajcie, bo wy to możecie jutro oglądać. <laughs> Dzisiaj akurat tego pełno wyszło. Same LTP-ki na serwerze. Dobra. Co to jest? Aha, Crusader. Jedziemy ich tam od tyłu zajechać, może coś nam to fajnie pójdzie. 370 damage'a. No, szału nie ma. Jak widzicie. Ale na tym tierze, jak na trzecim tierze w sumie nie jest tak źle. Ale blisko było. Wolałem sobie przycelować bez problemu. O fuck, o fuck. O fuck. Demet. Fuck. Aj, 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 aj. No niestety. Padłem. Padłem nikczemnie, zdjęli mnie nikczemnie. Popatrzmy sobie na IMAXa 38. Jeszcze tutaj żyje gościu. Oni go pewno przebić nie umiem, dlatego. On też ich nie umie przebić. Pff. Dobra. No comment. No co mogę więcej o tym czołgu powiedzieć? Fajny, zwrotny. Scout, jako scout można grać, tylko mógłby się trochę szybciej rozpędzać. To jest akurat jego minus, że się bardzo wolno rozpędza. Tej prędkości maksymalnej też nie ma jakoś bardzo zadowalająco. Ale mało też nie ma. No dobrze, ten IMAX chociaż trochę ogarnia. Jakoś głupio nie wyjeżdża w niego. A po prostu LTP nie ogarnia. <laughs> A nie wiem. Ten drugi mógłby mu pomóc. Zaraz go objadą od tyłu, zobaczycie. No ładnie. Czemu on do niego bokiem stoi, tego nie rozumiem. Ten taki go nie przebija. O, i od tyłu go zjadą. Ajajajajajajaj. Szkoda, że już to przegramy. Myślałem, że to wygramy i bym pokazał wam zarobki, ale no tym czołgiem da się zarobić. Dobra bitwa i zarobicie bez problemu. Ech. Gościu w ogóle bez EFI, bo to chyba taki słabe, że EFI w ogóle nie ma. Dobra, ja wyjdę do garażu. To będę patrzeć bezsensownie. No, okej. I co tam w badaniach pisze? No, to widzicie.
Ej, ten czołg nie trzeba przeszkalać z niego. Wow, to widzicie, nie wiedziałem. Dobra, tu nic za dużo nie pisze, nie ma żadnych szczegółowych danych. Niestety. Dobra. Ta promocja rozpoczęła się drugiego. Więc zakładajcie konta, logujcie się na swoje konta, aby ten czołg dostać, jeśli ktoś jest zainteresowany. Okej, dzięki za zobaczenie, za uwagę. No, wrócił. Co wam tu mogę pokazać? I tak na plusa 7000, więc da się tym zarobić. Da się, szału nie ma, ale jak ktoś tak pierwszy czołg premium, powoli sobie może nim klepać. Owszem, można go sprzedać, zaraz pokażę, ile kosztuje. 170 tysięcy tylko, niestety. Okej, także dzięki za zobaczenie tego odcinka. Zapraszam do następnych. Narka.